Oczywiście dołączamy z najlepszymi życzeniami. Ja zapewniam, że przy najbliższej możliwości, i pewnie to uczynimy za kilka dni na Jasnej Górze, kiedy spotykają się katechetycy, nie katecheci, tylko katechetycy, czyli pracownicy naukowi, którzy specjalizują się w pedagogice religijnej, tak szeroko rozumianej. I wtedy odprawię na Jasnej Górze mszę świętą za jubilatów. I to będzie mój dar, bo powinienem go dzisiaj właściwie przywieźć, ale dopiero teraz sobie w tym momencie uświadomiłem, że to jest też dodatkowa piękna okoliczność. I też świadectwo życia tych małżonków. Trzeba powiedzieć, że gdziekolwiek byliśmy, gdziekolwiek jesteśmy, jesteśmy pod wrażeniem ogromnego zaangażowania, poświęcenia, też ogromnej ofiarności pani Stanisławy. Od pewnego czasu mamy okazję poznawać męża trochę bliżej, który zawsze jest w cieniu swojej małżonki, ale tak jak święty Józef, bardzo dyskretny, wspiera. Jestem przekonany, że jest też dużą pomocą w tych różnych działaniach, które podejmuje pani Stanisława za te lata, które były, za te, które są. No i też to, o czym chciałem powiedzieć w tym krótkim wystąpieniu. Jesteśmy naprawdę pełni uznania, przede wszystkim za taką determinację, konsekwencję. No i to, że stale nas jako pedagogów, ale też i nauczycieli motywuje Pani nas do tego, żebyśmy stawali się po prostu mistrzami. Być nauczycielem, ale też i mistrzem. To, co jest hasłem tegorocznego Tygodnia Wychowania. Proszę zobaczyć, że ci, którzy przychodzili do Jezusa, nie znali Go, nie rozumieli Go. Wprawdzie mówił językiem bardzo prostym, bardzo konkretnym, obrazowym, a jednak Go nie rozumieli. I w pewnym momencie przychodzą uczniowie i powiadają nauczycielu, gdzie mieszkasz? Co jest tak naprawdę pytaniem, kim ty właściwie jesteś, co ty robisz? A Jezus nie moralizuje, nie przekonuje, nie wygłasza wielkich teorii, tylko mówi, chodźcie, a zobaczycie. Świadectwo mistrza. I myślę, że to jest to, na co w tym roku podczas tegorocznego wychowania, Tygodnia Wychowania chcemy zwrócić uwagę. Żeby być nauczycielem, ale przede wszystkim mistrzem, za którym ludzie idą. No i nie dokona się tego tylko i wyłącznie na poziomie szkoły, nawet gdyby były najlepsze, najlepiej skonstruowane programy wychowawcze. Musi być autorytet nauczyciela, musi być świadectwo mistrza. Kogoś, kto pociąga, kogo wspominamy z dawnych lat. Po prostu mistrzów. Tych, którzy uczyli, ale też dawali te najbardziej proste doświadczenia życiowe, których często brakowało w domach. Doświadczenie życzliwości, miłości, szacunku. A potem na bazie tego zaczynali budować to, co jest o wiele piękniejsze, trwalsze.
Długoterminowe, byśmy tak takim dzisiejszym językiem powiedzieli. No i stąd tegoroczny Tydzień Wychowania to jest przede wszystkim zwrócenie uwagi na budowanie relacji. Ja chciałbym zwrócić uwagę, że te relacje są wielostronne. To są relacje najpierw te, które dokonują się, realizują się w domu. Rodzice, dzieci, ale nie tylko. Matka, córka, ojciec, syn, matka i syn, ojciec i córka. Myślę, że to są niezwykle ważne też takie rozróżnienia, które będę chciał chociaż po jednym zdaniu. Ja pozwoliłem sobie przed tygodniem pani Stanisławie mój tekst wysłać. On jeszcze się trochę zmienił, ale myślę, że to jest niezwykle ważne. Tegoroczny Tydzień Wychowania to przede wszystkim zaproszenie do budowania relacji. Pamiętajmy, że właściwie całe nasze życie jest utkane z relacji. Mądrość żydowska powiada, że każde pokolenie jest ze sobą złączone, to znaczy jest złączone z następnym pokoleniem poprzez swoje dzieła, poprzez swoje czyny. Zależymy od tych, którzy byli przed nami. Pozwoliłem sobie, przybywając do tej szkoły, dziękuję panu dyrektorowi za otwartość, za wielkie serce i że możemy tutaj obradować, debatować, ale też jestem pod wrażeniem tych starych obrazków. To pokazuje to, co było, dziedzictwo tych, którzy byli przed nami. Relacje, czyli te dobre, bym powiedział, odniesienia, których jesteśmy spadkobiercami, tych, którzy byli przed nami, ale też i tych, którzy będą po nas. Zależymy od tych, którzy byli przed nami, tak jak kiedyś nasze dzieci będą zależne od nas. Dlatego wszelkie pokolenia są ze sobą nawzajem połączone. I w taki sposób złączone są pokolenia. W jaki sposób są złączone te pokolenia, w taki sposób też jesteśmy złączeni ze wszystkimi ludźmi, którzy są po prostu pośród nas, z którymi na co dzień żyjemy, pracujemy, posługujemy innym. I ta prawda stawia nas także wobec dużej za siebie też odpowiedzialności za to, co robimy, jak budujemy dzisiejsze relacje. Dobre relacje, dobre czy zdrowe relacje to jest po prostu zdrowy organizm, zdrowa rodzina, zdrowy naród. Jesteśmy odpowiedzialni za dojrzewanie w relacjach i dojrzewanie do tych relacji. I dobre relacje zawsze budują się twarzą w twarz. Nie zbudują się przez telefon, nie zbudują się przez internet, nie zbudują się, jak to czasem Myślimy przez nawet najlepsze łącza komunikacyjne, jakie nam towarzyszą. Takie relacje buduje się po prostu twarzą w twarz. One są fundamentem życia. Rozwijamy się i spełniamy właśnie w relacjach. Kiedy te relacje nie będą dobre, kiedy te relacje będą nadwątlone, takie one będą wtedy ujawniały różnego typu zachowania, różnego typu też i patologie. Dlatego myślę, że to jest coś, na co teraz w tym czasie, to co powiedziałem w czasie kazania, nigdy nie byliśmy tak podzieleni jak teraz w tym ostatnim czasie. Jest okazja, ale też i dobry moment, ale myślę takie przynaglenie, wręcz wyzwanie, żeby nad takimi właśnie relacjami popracować. Tak jak uczył nas święty Jan Paweł II. Budowanie relacji, czyli szerzej mówiąc wychowanie, to jest obdarowywanie człowieczeństwem. Obdarowywaniem czy obdarzaniem dwustronnym. Daje coś z siebie mistrz, ale i mistrz uczy się od swojego ucznia, od swojego wychowanka. I tak budowane relacje, tak budowane wspólnoty, czyli traktowanie innych z miłością, ofiarna służba, solidarna praca dla dobra wspólnego, poczynając od tej podstawowej wspólnoty, jaką jest rodzina, jaką jest naród, będziemy w stanie przekazać poszerzone, pogłębione i naprawdę piękne dziedzictwo kolejnym pokoleniom. Spróbujmy chociaż krótko zobaczyć, jak kształtują się, czy powinny być, mogłyby być kształtowane relacje w rodzinie. Rodzice, dzieci. Najpierw rola ojca i matki w rodzinie, czyli rodzice. Najczęściej tymi najbliższymi, którzy towarzyszą nam w życiu od samego początku, to są nasi rodzice. To jest mama, tato. Oni też przez pierwsze lata kształtują nas, moglibyśmy powiedzieć, rzeźbią kształt mojego człowieczeństwa. Jednak jak wielki mają wpływ, widać dopiero wtedy, kiedy wpojone przez nich postawy, wartości po prostu zawodzą. Kiedy człowiek stara się żyć na własny rachunek. Relacje domowe są głównym przedmiotem wszelkich terapii. Jest tutaj z nami duszpasterz akademicki, dyrektor Wydziału Duszpasterskiego. Gdybym coś kręcił, to niech tupie nogą i wtedy będziemy prosili go o komentarz. Ale kiedy zaproszony przez niego do studentów zapytałem, jakiego typu tematy, jakie treści najbardziej interesują młodych ludzi. I wtedy powiedział coś, co mnie zbudowało, ale też i trochę zmartwiło.
Najwięcej ludzi przychodzi wtedy, a zapowiadamy tematy ze spotkania na spotkanie co tydzień. Dzisiaj mówimy, jaki będzie temat za tydzień. I najwięcej przychodzi młodych ludzi wtedy, kiedy mówimy na temat relacji w rodzinie i wtedy, kiedy zapowiadana jest adoracja Najświętszego Sakramentu. Proszę zobaczyć, relacje domowe są głównym przedmiotem wszelkich terapii. I w kontakcie małego dziecka z mamą w pierwszych miesiącach jego życia najważniejsza jest bliska, fizyczna, emocjonalna więź, aby dziecko zostało nie tylko nakarmione, ale też przytulone. Nie bez znaczenia jest, jakiego typu potrzeby są zaspokajane na tym etapie. Czy od razu, na każde zawołanie, czy dopiero po jakimś czasie, albo może wcale. Matka już w pierwszym miesiącu życia daje dziecku niewerbalne sygnały, daje komunikaty, daje informacje, czy świata trzeba się bać, czy temu światu można zaufać. Jeśli jest dostępna na każde zawołanie, buduje w dziecku zaufanie do świata, poczucie, że jest on przyjazny, niezagrażający. To właśnie mama uczy nas tego, czy nasze potrzeby są ważne, czy też mało ważne, zupełnie nieznaczące. Ktoś powiedział, że mama jest prekursorką troszczenia się o siebie. To jest tylko fragment tego, co naprawdę można byłoby tutaj powiedzieć w temacie rola rodziców, rola mamy, rola taty w rodzinie. A teraz zwróćmy chociaż na chwilę uwagę na relację matki z córką. Mała dziewczynka, doświadczając troski swojej mamy, uczy się, że jej potrzeby są ważne, że o nie trzeba po prostu dbać. Doświadczając akceptacji i troski, kiedyś będzie umiała troszczyć się o innych, będzie umiała troszczyć się o siebie, ale też będzie zatroskana o innych. Jej relacja z matką kształtuje stosunek do siebie jako kobiety. Matka, która ma pozytywny stosunek do siebie, do swojej córki, która daje jej akceptację oraz przestrzeń do życia, taka mama sprawia, że dziewczynka będzie lubiła siebie, będzie miała właściwą ocenę swojej wartości, osobowości, że będzie lubiła swoją kobiecość, role kobiece, które przyjdzie jej w przyszłości pełnić. Taka matka wpływa również na to, że córka będzie przeżywała swoją kobiecość oraz będzie miała odpowiednie odniesienie do świata mężczyzn. To jest niezwykle ważne. Matka kojarzy nam się najczęściej z osobą ciepłą, pracowitą, opiekującą się słabszymi, ale bywa też i tak, że nosimy w sobie inny obraz matki, krytykującej, krzykliwej. Zdarza się niekiedy, że ta osoba, matka, już po prostu nie żyje, jej nie ma fizycznie, a my ciągle nosimy w sobie jej krzykliwy głos, krytyczne słowa. Pamiętam, że kiedy byłem wikariuszem w parafii jako początkujący kapłan, to pani gospodyni, która miała doświadczenie dość długiego przebywania w domu dziecka, mówi, nigdy nie zapomnę obrazu, jak mama mnie prowadzi do domu dziecka, żeby mnie tam zostawić. Nigdy. A przecież już miała prawie 70 lat, a ten obraz dzieciństwa cały czas jej towarzyszył. Wtedy nieświadomie dochodzi do tego, że córka niekiedy realizuje plan swojej matki zamiast plan życia swój własny. Wiele razy spotykałem takie kobiety, które nosiły w sobie przekonanie, że niczego w życiu nie osiągną, bo tak cały czas mówiła mama. I tak przez wiele lat ta kobieta borykała się z różnego typu problemami na studiach, gdy chodzi o zdawanie egzaminów, potem napisania pracy końcowej. Zawsze miała w sobie głos gdzieś tam, że słabo się uczysz, powinna się bardziej starać, że stać cię na więcej. I takie głębokie komunikaty bardzo wpisywały się w jej świadomość, właśnie te, które otrzymywała od swojej mamy. Te relacje z matki z córką są niezwykle ważne. Niezwykle ważne. One są bardzo, bardzo potrzebne i też kiedy rozmawiamy z duszpasterzami, ale też i w poradnictwach, w poradniach rodzin rozmawiamy z terapeutami, to zwracamy uwagę, żeby właśnie tyle, nie tyle my zwracamy uwagę, ile oni dają właśnie sygnały te osoby, jak bardzo ważny jest ten obszar budowania relacji matki z córką. Relacja matki i ojca z synem teraz. Jest to relacja bardzo mocna. Matka jest tą, która kocha bezwarunkowo i która zaspokaja wszystkie potrzeby. Jest ciekawa rzecz, że w 18 miesiącu życia mały chłopiec odczuwa chęć oddalenia się od mamy i w jakiś przedziwny sposób zaczyna interesować się, fascynować ojcem.
Nieobecność ojca na tym etapie albo jego psychiczna, powiedziałbym, niedostępność może być przyczyną wielu problemów w późniejszym wieku, w późniejszym okresie. Chłopiec wychowywany tylko przez mamę uczy się, jak dostosować swoje zachowania do oczekiwań kobiet, a redukuje męskie zachowania, które nie odpowiadają kobietom. I traci w ten sposób jakiś, powiedziałbym, męski aspekt osobowości. Może to wpływać na jego kontakty z innymi mężczyznami, brak męskich przyjaźni na przykład, co też jest ważne. Chłopiec musi rozwinąć, mały chłopiec potrzebuje silnego związku z ojcem, który da mu oparcie emocjonalne, aby ten mógł odejść od matki i uniezależnić się właśnie od niej. Chłopiec musi rozwinąć swoją niezależność od matki, co nierzadko nie dzieje się obawy bez jej, bym powiedział, obawy o jej miłość. Pewną, bym powiedział, taki lęk przed separacją. Nie wiem, czy to mogę powiedzieć, ale Państwo nie wiedzą, o kogo chodzi, a to jest doświadczenie sprzed kilku lat, kiedy młody człowiek, całe życie związany z mamą, ojca nie było, właściwie tego ojca nie, obrazu ojca nie nosi w sobie, bo go po prostu nie pamięta. Nie mógł przyjść do seminarium, bardzo pobożnie, pięknie wychowany, ale okazało się, że nie dokonało się to odcięcie pępowiny od matki. Do tego i problem był nie po jego stronie, tylko był po stronie mamy. Okazało się, że kiedy on wybrał drogę do kapłaństwa, powiedziała, że ona sobie coś złego zrobi, jeśli on będzie księdzem. Komu ona zostawi ten dom, cały ten ogród? Ona ma inny projekt na życie, jego życie. Ona wymyśliła sobie, że będzie mieć wnuków, że będzie dom pełen, bo takie było zawsze jej pragnienie. Proszę zobaczyć, jak silne są te emocje. I jak ważny jest tutaj ojciec. Chłopiec, czując niekiedy też i złość do matki, może pójść do ojca i dać tej złości po prostu upust. Wtedy ojciec staje się takim buforem. Kiedy ojca nie ma, dziecko może wyładować tę złość przeciwko mamie, narażając się na jej złość albo przeciw sobie. I ważne jest, aby dzieci miały kontakt z dorosłymi mężczyznami, nawet gdy kontakt z ojcem wprost jest niemożliwy. Znam taką rodzinę, zresztą pięknie żyją, Ojciec zmarł, kiedy to dziewczątko miało zaledwie pół roku. Ale pięknie rolę ojca, w sensie, gdy chodzi o męskie role, przejął brat mamy. On chętnie pomagał swojej siostrze, czyli całej tej rodzinie, jej, która owdowiała po stracie męża. I on fantastycznie jako mężczyzna przejął rolę ojca, tak w relacji z chłopcem starszym i dziewczynką trochę młodszą. Warto, żeby też powiedzieć coś na temat roli ojca w życiu dziewczynki. To mówię trochę też i z takiego własnego podwórka, ponieważ między mną a moją najmłodszą siostrą jest dość duża różnica wieku i miałem okazję jako młodzieniec, dorastający chłopiec, przyglądać się, jakie były relacje mojego taty, już świętej pamięci, którego też wspominam, właśnie z moją najmłodszą siostrą. Dla dziewczynki ojciec jest po prostu zwiastunem męskiego świata. W pierwszych miesiącach życia dziecka ojciec rozbija taki, bym powiedział, rozwija ogromny, ogromny, taki przedziwny związek, jaki jest między nim a właśnie tym dzieckiem. Później staje się osobą, która fascynuje, ale też i stawia pierwsze wymagania. I to on jest tym, który symbolizuje świat męski, pokazuje relacje, jakie łączą świat kobiet i mężczyzn. On jest pierwszym mężczyzną, którym dziewczynka, jego córka się po prostu interesuje. W tym dobrym znaczeniu. Dobrze się dzieje, gdy od ojca usłyszy czy słyszy afirmację tego, że jest kobietą, gdy widzi, że relacja ojca do matki jest pełna miłości, akceptacji, wzajemnego szacunku, życzliwości. Kiedy w oczach ojca widzi szacunek, uznanie, radość z tego, że jest kobietą i sposób, w jaki nauczy się zdobywać jego zainteresowanie, stanie się później głównym sposobem odnoszenia się do mężczyzn. I trzeba jasno stwierdzić, że to, jaki mamy stosunek do siebie, do swojej męskości czy kobiecości, także nasze relacje z płcią przeciwną właśnie zależą od relacji z naszymi rodzicami. Także ich wzajemnych odniesień, czy oni się szanują, jak się do siebie odnoszą. Generalną zasadą rozwoju jest nie mów, tylko pokaż.
Gdzie mieszkasz? Chodźcie, a zobaczycie. Chodź i zobacz. Nie mów, tylko pokaż. Dzieci uczą się postaw dorosłych, ich zachowań, przyzwyczajeń właśnie przez świadectwo, przez naśladowanie. A potem dorastając, przenoszą te postawy na dorosłe życie. I dlatego stale mówimy, że najlepszą dzisiaj edukacją, wychowaniem do życia w rodzinie, edukacją seksualną, o czym się tak głośno mówi, jest po prostu zdrowa rodzina i właściwie budowane w niej relacje. Jest jeszcze jeden ważny obszar, który jest, wydaje mi się, niezwykle konieczny, potrzebny do pełnego rozwoju człowieka, to jest relacja do Boga. Relacje rodzice, a obraz Boga. W naszej kulturze przywykliśmy do tego chyba jakoś, że Bogu nadajemy płeć męską. Dzieje się tak, mimo że tak jak na obrazie Rembrandta, jak ktoś pamięta, warto w internecie odszukać ten obraz Powrót marnotrawnego syna. Bóg, Stwórca, nosi w sobie ten pierwiastek i mężczyzny, i kobiety. Tam są takie dwie ręce, które przytulają syna marnotrawnego. I wyraźnie jedna ręka jest kobieca, a druga ręka jest męska. Pismo Święte nie określa płci Boga. Co więcej, w odniesieniu do Boga używane są słowa odnoszące się zarówno do mężczyzny, jak i kobiety. W języku polskim ma on jednak rodzaj męski, dlatego relacja z ojcem ma kluczowe znaczenie dla obrazu Boga, jakie dziecko nosi w sobie. Ponieważ często cierpimy na brak dobrych relacji z ojcami, którzy nierzadko są też zagrożeniem albo są zupełnie nieobecni w życiu dziecka. I stąd mamy poważny kłopot z obrazem Pana Boga. Mama, która kojarzy się z bezpieczeństwem, stanowi przeciwwagę dla surowego bądź, nie wiem jak to powiedzieć, niewidzialnego ojca. To być może jest podłożem tego, że chętniej, przynajmniej na naszym podwórku, w sensie po naszej polskiej rzeczywistości, chętniej uciekamy się pod opiekę Matki Najświętszej i przez nią, przez jej wstawiennictwo zwracamy się do Boga Ojca. Trzeba pamiętać, że i to jest, wydaje mi się, też ważne zauważenie. Dziecko ma wrodzoną wiarę w dobrego dawcę. Ma wręcz potrzebę Pana Boga. Złe relacje nadwątlają tę podstawową ufność dziecka. Rodzicielstwo jest wpisane w naszą naturę. Zostaliśmy stworzeni na obraz i podobieństwo Pana Boga. Tego się nauczyliśmy, o tym wiemy. Ale też i z darem tworzenia tego, co nowe i piękne. I tak jak Bóg, każdy jest powołany do tego, żeby być ojcem lub matką. Tak w znaczeniu fizycznym, jak i w znaczeniu duchowym. Ja jestem kapłanem i mam powołanie do tego, żeby być ojcem duchowym innych. Ja pamiętam, jak kiedyś ojciec Jan Góra, którego często też przywołujemy na różnych spotkaniach, nie tylko na Legnicy, ale też i w zespole, który pracuje z młodzieżą, jak on opowiadał, że poszedł na uczelnię i chciał zdobyć możliwie szybko relację, kontakt z młodymi ludźmi. Wszędzie przedstawiał się jako Janek, kazał mówić do siebie, czy pozwalał mówić do siebie po imieniu, jestem Janek. A oni któregoś dnia go wzięli na taką osobność i mówią: ojcze, ojcze, kolegów to my na uczelni mamy w bród, my szukamy ojca. Bądźmy takimi ojcami, to mówię do moich współbraci, kapłanów, ale też i budujmy dobre relacje między naszymi dziećmi i nie patrzmy na to, czy te dzieci już wyfrunęły z gniazda, czy one jeszcze tylko od czasu do czasu przybywają. Każdy czas jest dobry, żeby te nadwątlone relacje rodzice, dzieci naprawić, odbudować, pogłębić. Jest jeszcze spory materiał do tego, żeby mówić na temat relacji w środowiskach wychowawczych, czyli rodzina, szkoła, kościół, parafia, ale to zostawiam na inne spotkanie. Dziękuję za uwagę.
Bardzo dziękujemy księdzu biskupowi za przypomnienie nam, na czym polega budowanie tej relacji, zwłaszcza w rodzinie, zwłaszcza kiedy te relacje zachodzą między rodzicami, między dziećmi. Widzimy, jak ważny jest to proces. A święty Jan Paweł II, przywoływany już dzisiaj wielokrotnie, pisał tak. Rodzina jest sobą, jeżeli buduje się na takich odniesieniach, na wzajemnym zaufaniu, na zawierzeniu wzajemnym. Tylko na takim fundamencie można też budować proces wychowania, który stanowi podstawowy cel rodziny i jej pierwszorzędne zadanie.